16-letnia cheerleaderka zostaje znaleziona martwa w wannie w domu. Śledztwo zakończyło się aresztowaniem mężczyzny, który podobno nie był związany z nastolatką. Przedstawiamy, czego detektywi dowiedzieli się o podejrzanym, który teraz przyznaje się, że to on stoi za tą brutalną zbrodnią. To Wewnątrz zbrodni od Law&Crime prowadzi Elżbieta Milner. Śmierć ofiary wstrząsnęła społecznością w Teksasie, a rodzina liczyła na rozstrzygnięcie sprawy w sądzie. Nowy raport sugeruje, że byli wściekli na ugodę prokuratorów z zabójcą nastolatki. 5 grudnia 2023 roku 16-letnia Lisbeth Medina miała uczestniczyć w corocznej paradzie bożonarodzeniowej z drużyną cheerleaderek. To było nietypowe, że Lisbeth nie pojawiła się na wydarzeniu, a jeszcze bardziej nietypowe było to, że nie odpowiadała na wiadomości od swojej mamy. Według Jacqueline, Lisbeth była dobrą dziewczyną i nie miała złego towarzystwa. Nie angażowała się w rzeczy, których nie powinna, jak narkotyki. Miała wielkie marzenia. Miała 16 lat, a jej mama już zabierała ją na oglądanie uczelni. Lisbeth marzyła, by zostać pielęgniarką. Była córką, o jakiej marzy każdy rodzic. Mama powiedziała The Independent, że 16-letnia Lisbeth była kochającą, życzliwą i trochę zwariowaną nastolatką. Gdy 5 grudnia 2023 roku nie pojawiła się na paradzie bożonarodzeniowej, jej mama zaczęła się martwić. Jej mama, Jacqueline, wróciła do mieszkania i dokonała szokującego odkrycia. Służby ratunkowe zostały wezwane do mieszkania, gdzie nastolatka została znaleziona martwa w swojej wannie. Jej mama powiedziała KAWUTW. Gdy ją znalazłam, wiedziałam, że już odeszła. Słowa nie są w stanie opisać tego, co wtedy czułam, znajdując moją córkę w takim stanie. Jedyne, co mogę powiedzieć, to że z całego serca mam nadzieję, że sprawiedliwość dosięgnie moją córkę. Moja córka została znaleziona w sposób, którego żadna matka nie powinna doświadczyć. Ktoś ją skrzywdził i mi ją odebrał. Lisbeth i jej mama były bardzo blisko, a dziewczyna była jej jedynym dzieckiem. Obie mieszkały w społeczności Edna tylko rok przed jej zamordowaniem. To, co miało być nowym początkiem, stało się koszmarem dla Jacqueline, mamy Lisbeth. I Jacqueline miała rację. Nikt nigdy nie powinien znaleźć swojego dziecka w takim stanie, w jakim znaleziono Lisbeth. Szesnastolatka zadźgana na śmierć w swoim domu i zostawiona, by umrzeć w wannie. Wiadomość o makabrycznym morderstwie zjednoczyła społeczność Edny. Ale komuś mogło przemknąć przez myśl, czy to możliwe, że to ktoś z nich zabił tę szesnastolatkę. Policja z Edny w ciągu kilku dni udostępniła zdjęcia z monitoringu mężczyzny podejrzewanego o związek ze śmiercią Lisbeth. Zdjęcia opublikowano 8 grudnia, 3 dni po jej morderstwie. W oświadczeniu napisano, cytuję: Policja w Ednie poszukuje informacji dotyczących śledztwa w sprawie Lisbeth Mediny.
Wstępne dochodzenie ujawniło osobę podejrzaną oraz powiązany z nią pojazd. Mężczyzna pokazany poniżej może mieć tatuaż tuż za prawym uchem i nosi czarną bluzę z kapturem marki Vulcan. Widziano go, jak prowadził srebrnego Forda Taurusa z rocznika od 2010 do 2018. Rozumiemy, że zdjęcia nie są najlepszej jakości i pracujemy nad uzyskaniem dodatkowych informacji, które pomogą zidentyfikować tę osobę. Policja poprosiła każdego, kto ma jakiekolwiek informacje, aby się z nimi skontaktował, oferując nawet nagrodę pieniężną za informacje prowadzące do aresztowania. 2 dni po opublikowaniu tych zdjęć przez policję nastąpił przełom w sprawie. Strażnicy Teksasu aresztowali podejrzanego o śmierć Lisbeth mężczyznę. 23-letni Rafael Romero został wtedy aresztowany około godziny na północny zachód od Edny. Policja miała zabezpieczyć dowody z srebrnego Taurusa, którym jechała podejrzana osoba. Policjanci badali, czy Lisbeth i Rafael się znali oraz jaki mógł być możliwy motyw, dla którego miał on rzekomo zadźgać nastolatkę na śmierć. Szef policji w Ednie, Rick Boone, powiedział w oświadczeniu prasowym, że chociaż Romero został zatrzymany, zdajemy sobie sprawę, że rodzina i przyjaciele Lisbeth przeżywają żałobę i nadal będą potrzebować wsparcia ze strony społeczności. Do 5 stycznia 2024 Rafael został oskarżony przez ławę przysięgłych o zabójstwo kwalifikowane. Motyw tego szokującego morderstwa pozostawał tajemniczy. Według matki Lisbeth ich rodzina nie znała ani nawet nie rozpoznawała Rafaela. Nawet po jego aresztowaniu urzędnicy nie podali motywu. Mama Lisbeth poinformowała media, że przed morderstwem jej córki w innym mieszkaniu tego kompleksu doszło do włamania. Rafael był podobno na zwolnieniu warunkowym za włamanie w 2022 roku w mieście oddalonym o 96 km od Edny. Policja w Ednie uważa, że Rafael może być też związany z włamaniem sprzed miesiąca przed zabójstwem Lisbeth. Czy to możliwe? Lisbeth szykowała się na bożonarodzeniową paradę, gdy ktoś włamał się do domu i ją zabił. Mama Lisbeth miała nadzieję, że proces pomoże jej uzyskać odpowiedź, której potrzebowała, ale niestety to nigdy się nie wydarzyło. W 2024 roku adwokaci Rafaela złożyli wnioski o odroczenie. Jeden z wniosków dotyczył rzekomo wydłużenia czasu na przejrzenie 400 gigabajtów danych. W kolejnym wniosku obrona zażądała oceny poczytalności przez specjalistę do spraw zdrowia behawioralnego. Obrona twierdziła, że podczas aresztowania i śledztwa naruszono jego prawa. Złożyli wniosek o wykluczenie zeznań złożonych po aresztowaniu, twierdząc, że nie poinformowano go właściwie o prawach Mirandy. Rafael przyznał się do zabójstwa Lisbeth, a detektywi znaleźli jej rzeczy w jego sypialni. Nawet po rzekomym przyznaniu się miał stanąć przed sądem. Ten proces miał się pierwotnie rozpocząć w sierpniu tego roku, ale do tego nigdy nie doszło. Akta sądowe pokazują, że Rafael przyznał się do 3 zarzutów morderstwa Lisbeth. Przyznał się do morderstwa, rozboju kwalifikowanego z użyciem niebezpiecznego narzędzia oraz włamania do miejsca zamieszkania. Według raportu The Independent, mama Lisbeth po raz pierwszy usłyszała o ugodzie w tym tygodniu i była nią rozczarowana. Powiedziała dziś Crossroads. Brakuje mi słów, by to opisać. Nadal jestem w szoku po ugodzie. Od początku podkreślałam, że domagam się najwyższej kary dla sprawcy śmierci mojej córki.
To kara śmierci albo dożywocie? Ugoda była zaskoczeniem. W czwartek Rafael, obecnie 25-letni, poznał swój los. Sędzia wymierzył dwie kary dożywotniego więzienia, ale będą one odbywane równocześnie, czyli w tym samym czasie. Następnie otrzymał także dodatkowe 20 lat za zarzut włamania. W zasadzie nie ma więc szans, by kiedykolwiek odzyskał wolność. Kamery rzekomo były zakazane podczas jego przesłuchania w sądzie. Ale według KPRC mama Lisbeth, Jacqueline, odczytała wzruszające oświadczenie ofiary. Po tym jak Rafael usłyszał swój wyrok, mama Lisbeth powiedziała portalowi informacyjnemu, że to coś, na co czekaliśmy ponad rok. Usłyszeć słowo winny, tego potrzebowaliśmy. Jednak miała nadzieję na jeszcze surowszy wyrok, mówiąc portalowi, że najlepszą opcją byłoby dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego albo kara śmierci. Oni już zdecydowali, nie możemy nic zrobić. Jeśli spędzi resztę życia w więzieniu, to już zależy od Boga. Jak prokuratorzy osiągnęli to porozumienie? Omówmy to z prawniczką obrony Sereną Townsend. Sereno, miło Cię widzieć i dziękuję, że dołączyłaś. Jak reagujesz na wyrok Rafaela Romero, dwa dożywocia odbywane równocześnie oraz 20 lat więzienia tylko za włamanie?
A myślę, że to brzmi adekwatnie do popełnionego przestępstwa. Wydaje mi się, że rodzina prawdopodobnie oczekiwała jeszcze surowszego wyroku. Ale prawda jest taka, że pójście na proces, nawet mając mocne dowody, zawsze wiąże się z ryzykiem. Tak po prostu jest. Mam na myśli też to, że w przyszłości istnieje możliwość złożenia wielu apelacji. To w pewnym sensie daje zamknięcie, choć rodzina może tego teraz nie odczuwać. Ogólnie rzecz biorąc, kiedy masz coś takiego jak ugoda czy przyznanie się do winy, on to przyjmie. On złoży oświadczenie i oficjalnie przyzna się do tego, co zrobił. To daje poczucie, że to już się skończyło. I mam nadzieję, że to przyznanie się po tak długim czasie da rodzinie to uczucie.
Ja też absolutnie tak uważam. Z raportów wynika, że nie były zbyt entuzjastyczne wobec ugody, ale mam nadzieję, że dwa równoczesne dożywocia dadzą poczucie sprawiedliwości. Ale kiedy mamy do czynienia ze sprawą, w której jest tyle niewyjaśnionych pytań, nawet jeśli chodzi o motyw i wydaje się, jak już wspomniałam, że z raportów wynikało, iż rodzina chciała procesu, chciała, żeby na te pytania udzielono odpowiedzi. Ciekawi mnie, dlaczego prokuratorzy zawierają takie ugody, szczególnie gdy wydaje się to sprzeczne z wolą rodziny. Czy to dlatego, że prokuratorzy po prostu, wiesz, mogli być trochę ostrożni i nie chcieli ryzykować?
Tak, istnieje wiele powodów, by zawrzeć ugodę zamiast procesu, między innymi ryzyko procesowe oraz oszczędność czasu i zasobów sądowych. Ale ostatecznie rodzina może nawet nie uzyskać tych odpowiedzi podczas procesu. Wszyscy chcemy odpowiedzi i to całkowicie zrozumiałe, że rodzina tego pragnie. Ale oskarżony nie jest zmuszony do składania zeznań, nie musi zeznawać. I w tym sensie prokuratura musiałaby prowadzić tę sprawę prawdopodobnie bez możliwości udowodnienia motywu. Aby uzyskać wyrok skazujący, nie musisz podawać ławie przysięgłych motywu. Musisz tylko udowodnić, że to zostało zrobione i że zrobiła to ta konkretna osoba w określony sposób.
Ale czasami te pytania pozostają bez odpowiedzi, nawet jeśli myślimy, że proces rzuci na nie trochę światła.
Zawsze ciekawił mnie motyw tej sprawy, bo pamiętam, jak relacjonowałam ją, gdy wydarzyła się pierwszy raz w grudniu 2023 roku. Zawsze się zastanawiałam, bo nie było żadnego powiązania czy relacji między tymi dwiema osobami, ani przyjaźni czy czegoś podobnego. To naprawdę wyglądało po prostu na przypadkową zbrodnię. I jestem ciekawa, Serena, jakie są twoje przemyślenia na temat tej sprawy jako całości? Masz 16-letnią dziewczynę zadźganą na śmierć w swoim mieszkaniu i mężczyznę oskarżonego o to, albo mężczyznę, który ostatecznie przyznał się do winy. Wiesz, to był ktoś, kto naprawdę nie miał żadnych powiązań z nią, jej rodziną, ani niczym podobnym.
To jest najbardziej przerażający rodzaj przestępstwa, z jakim ktokolwiek mógłby się kiedykolwiek spotkać lub być jego świadkiem, szczerze mówiąc. Przez lata pracy jako prokurator i adwokat w sprawach karnych zwykle istnieje jakiś powód. Jest motyw, jest jakaś relacja. I nie mówię, że to umniejsza doświadczeniu ofiary, ale przynajmniej można sobie wyobrazić, dlaczego coś mogło się wydarzyć w taki, a nie inny sposób. Tutaj, wiesz, liczysz, że potwór z szafy nie istnieje, a jednak właśnie z tym się mierzymy. To tak, jak rodzice ostrzegają dzieci, nie wchodź do tego dziwnego białego wana albo nie zasypiaj bez schowania stóp pod kołdrę. To są rzeczy z koszmarów, dosłownie z koszmarów, więc nie wiem. To jest bardzo, bardzo niepokojące, kiedy coś takiego się dzieje. Na szczęście nie widzi się tego zbyt często. Zazwyczaj strony się znają, co często ułatwia rozwiązanie sprawy, ale to jest najstraszniejsza rzecz, jaka mogła się przydarzyć tej biednej dziewczynie i jej rodzinie.
Były doniesienia, że Rafał mógł prześladować Lisbetę, ale może ona po prostu była w domu i szykowała się na paradę bożonarodzeniową? Jej mama już wyszła. Była w pracy i miała spotkać się z nią na paradzie. A potem ktoś włamał się do jej domu i to była po prostu zbrodnia z przypadku. Jakie są twoje przemyślenia? I czy myślisz, że być może prokuratorzy nie chcieli postawić tej sprawy przed ławą przysięgłych, bo nie mogli jednoznacznie połączyć punktu A z punktem B i C?
Tak, wiesz, ławnicy naprawdę chcą wiedzieć dlaczego. To jedna z rzeczy, których prokuratorzy nie zawsze muszą udowadniać, czyli dlaczego, ale ławnicy chcą to wiedzieć. Czasem prokurator czuje, że jego sprawa jest słabsza, jeśli nie może dać ławie przysięgłych tej odpowiedzi, bo ławnicy tego oczekują. Myślę jednak, że tak jak wspomniałaś na początku tego pytania, ona prawdopodobnie była w swoim najbardziej bezbronnym stanie, kiedy to się wydarzyło. To znaczy ona powinna być bezpieczna w swoim domu, wiesz, szykując się na tak niewinne wydarzenie, jakim jest przyjęcie bożonarodzeniowe. Ona jest cheerleaderką, wiesz, po prostu się przygotowuje.
I to po prostu najbardziej niewiarygodne naruszenie, że on zrobił to, co zrobił. I to jest przerażające, bo znowu nie wiedząc dlaczego i nie znając tego powiązania, trudno jest wiedzieć, jak zapobiec takim rzeczom u siebie i u swoich dzieci w przyszłości. Bóg wie, jak długo ją prześladował i w jaki sposób to robił, a ona może nawet tego nie zauważyła.
Tak, to naprawdę przerażające, bo Lisbeth i jej mama były nowe w tej społeczności. Wydaje mi się, że mieszkały w Edna w Teksasie dopiero od około roku. Wcześniej, jeśli dobrze pamiętam, przyjechały z Nebraski. Więc wygląda na to, że to, co miało być nowym początkiem, zamieniło się w koszmar dla całej tej rodziny. Jako adwokat w sprawach karnych, czy dziwi cię, że obrona złożyła tak wiele wniosków, między innymi o odroczenie, ocenę poczytalności czy naruszenie praw konstytucyjnych, skoro ostatecznie przyjął ugodę?
To mnie nie dziwi, dobre pytanie. Nie jestem zaskoczona, ponieważ przede wszystkim musisz z zapałem bronić swojego klienta, bez względu na to, jak mocne są dowody i co o nim myślisz. Takie wnioski są dość standardowe i zasadniczo obrońcy będą musieli coś powiedzieć. Mimo braku motywu, sprawa przeciwko niemu wydawała się dość mocna, a samo przestępstwo było tak brutalne, że moim zdaniem ława przysięgłych będzie chętna do skazania w tego typu sprawie. Więc to, co musi zrobić obrońca, to naprawdę próbować omijać pewne kwestie i zastanawiać się, jak wyciągnąć swojego klienta z tej sytuacji całkowicie albo przynajmniej uzyskać dla niego łagodniejszą karę niż ta, która mu grozi. Obrona niepoczytalności to jedna z metod walki z zarzutami, gdy wszystko inne wydaje się oczywiste. Wiesz, wydaje się, że szybko ustalono, co się stało i kto to zrobił, więc będą musieli coś zrobić. Naruszenia konstytucyjne to kolejny sposób, by próbować osłabić siłę sprawy. I oczywiście odroczenie jest pomocne, ponieważ ogólnie opóźnienie pomaga obronie. Ludzie z czasem zapominają różne rzeczy, są mniej zmotywowani. Napięcie, które narastało w społeczności, jeśli chodzi o wymierzenie kary, czasami słabnie. Wydaje się, że wszyscy przez cały czas chcieli, by na końcu stało się to, co słuszne.
Naprawdę podziwiam tę społeczność za to, że się zjednoczyła i wsparła rodzinę Mediny, zwłaszcza przechodząc przez coś tak tragicznego, druzgocącego i makabrycznego jak to. Wiem, że pojawiło się wiele informacji o statusie imigracyjnym Rafaela. Przebywał w Stany Zjednoczone Ameryki bez dokumentów po wygaśnięciu wizy. Ale czy uważasz, że to miało jakikolwiek wpływ na to, że jego sprawa nie trafiła do procesu?
Nie sądzę, to bardzo gorący temat, jak obie wiemy dziś. Ludzie mają bardzo silne opinie o jego statusie imigracyjnym, zarówno pozytywne, jak i negatywne.
Tak, powiem jednak, że kiedy przyjmujesz taką ugodę i nie jesteś w kraju legalnie, to wpływa to na twoją możliwość pozostania w kraju zgodnie z prawem. I dlatego wiele rzeczy, które musiały się wydarzyć, aby obrońcy mogli wyjaśnić mu, jakie ma prawa i co może się potencjalnie wydarzyć po przyjęciu takiej ugody lub nawet po skazaniu po procesie, musiało z pewnością obejmować prawo imigracyjne. I musieli albo skonsultować się z prawnikiem imigracyjnym, albo sami to zbadać, ponieważ tego typu sprawa, gdzie mamy do czynienia z przestępstwem naruszającym normy moralne, co jest dużym sygnałem ostrzegawczym w sprawach imigracyjnych, z pewnością wpłynie na jego status tutaj w Ameryce.
I Serino, ostatnie pytanie. Czy mimo dwóch wyroków dożywocia i 20 lat widzisz szansę na zmianę sytuacji w przyszłości? Czy przyjmując ugodę zrzeka się on wszelkich praw i nie może się odwołać?
Zgadza się. W rzeczywistości, kiedy przyjmujesz ugodę w sprawie, musisz podpisać pewne zrzeczenia się prawa do odwołania, ale one nigdy nie obejmują wszystkiego. Zawsze, zawsze istnieje sposób, by odwołać się od wyroku skazującego, a nawet odwołać się lub spróbować wycofać swoje przyznanie się do winy. I dlatego, nawet jeśli ma mniejsze możliwości niż miałby, gdyby przegrał proces, są pewne obszary, w których mógłby twierdzić, że na przykład działał pod przymusem. Jak wspomniałaś, argumentował swoją poczytalność. Może twierdzić, że nie był w pełni władz umysłowych przy zawarciu ugody, ale to nie zawsze działa. Często nie zostaje to unieważnione i często nawet w takich sytuacjach nie można wycofać swojego przyznania się do winy, ale on może spróbować. Są na to sposoby.
To też ciekawe, bo wiem, że mama Lisbeth bardzo liczyła na to, że on dostanie surowszy wyrok, że pojawią się słowa bez możliwości zwolnienia warunkowego przy tym wyroku, żeby dać im choć trochę więcej spokoju ducha. Dziękuję, Sereno Townsend, za twój czas i wgląd. Bardzo to doceniam.
Dziękuję za zaproszenie.
Nie wiadomo, gdzie Rafael Romero odbędzie karę. Biuro Prokuratora Okręgowego informuje, że ma on również niezwiązany z tą sprawą zarzut w innym hrabstwie, gdzie wciąż oczekuje na proces w tej sprawie. Dziękujemy za obecność w Law&Crime. Jestem Elżbieta Milner.